Czy jakiś wypas był w tym roku, czy wręcz przeciwnie?
Względem wydatków, o, to spore były.
Obżarł się pan?
E, Nie.
Chleb i woda na stole były.
Było, było.
Było, no. To nie przejadła się pani w tym roku.
Zwłaszcza gaz, gaz przyszedł bardzo drogi.
Oj, gaz przyszedł bardzo dużo.
Podwójnie.
Podwójnie.
No.
Tak samo było. Święta, taka sama bida.
Taka sama bida? Nie będzie już prosiaka na stole. Porozmawiamy? Święta już za nami. Według zapowiedzi robionych przed świętami w różnych sondaży mieliśmy wydać tyle samo na te święta, a tak de facto mniej, biorąc pod uwagę inflację, niż w ubiegłym roku. E, Z tym, że, że ludzie zapowiadali zmianę struktury tych wydatków, znaczy, że mniej na jedzenie na przykład będą wydawać, a więcej na prezenty. E, Jak było w rzeczywistości, będę pytał już po świętach ludzi na ulicy. O wydatki na świętach. Czy pani w tym roku wydała więcej, czy mniej na święta?
Mm, Ни то и ни другое.
Nie, nie, w ogóle nie, nie obchodzi pani świąt?
Ну так.
Nie obchodzi pani. A, no dobra, okej, dziękuję bardzo. Jakie- Jak wyglądały wydatki na święta? Czy były takie same, większe, lepsze?
O, proszę pana, my emeryci wydatków nie liczymy.
Czy święta były bardziej huczne?
Ja jestem z tak jest, potąd.
Nie liczycie? Bo macie w bród, bo ma pani w bród pieniędzy. A po to, po kokardę.
Tak, spoko kardę, także nie ma problemu. Także, no, daliśmy radę, wie pan, Cu- cudów się nie...
Ale, ale porównując, porównując z przeszłymi latami?
Osz, osz, uważamy, oszczędzamy, nie, nie wydajemy na głupoty, wie pan, no ja jestem już przyzwyczajona przez całe życie, żeby nie wydawać na byle co.
Hmm.
No i, i wie pan, tak, tak, no jak się z mężem zgadzam, że, że trzeba ostrożnie, że, że tak, że czekają podwyżki, że to, że tamto.
No to, to jest mądre podejście. Zawsze mądre, czy jest dobrze, czy źle. Mm. Zwłaszcza, że czekają nas podwyżki w przyszłym roku kolejne gazu, prądu.
No pewnie jak wchodzę do sklepu, to się rozglądam, prawda, ile co kosztuje, porównuję ceny i tak dalej.
Mhm.
W miarę rozsądnie wydaje mi się, ale
Mhm. Mhm. Ale tak porównując z ubiegłym rokiem, czy bardziej trzeba zaciskać pasa, czy można go poluźnić?
no nie, no to trzeba zacisnąć, trzeba.
Znaczy, to nie przejadła się pani w tym roku.
Zwłaszcza gaz, gaz przyszedł bardzo drogi, podwójnie.
Oj, gaz przyszedł bardzo dużo. Podwójnie.
No, no, no.
No i będzie gorzej, bo to ten przesył gazu.
To będzie gorzej i się dziwimy, jak to możliwe, przecież nie spalamy dużo więcej, skąd się taka kwota wzięła?
Tak, tak.
No więc ta, tak, od tej strony tak.
Jeszcze, ale tak śpiewano rok temu, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. No to mamy teraz to przepięknie i normalnie.
No wie pan, musimy mieć taką nadzieję, mamy pięknie. No, jakieś nadzieje się rodzą, no w końcu mieliśmy Boże Narodzenie.
No i normalnie. Ma pani jakieś nadzieję? A no tak, no tak, no tak. Bóg się rodzi. Są nadzieje.
Bóg się rodzi, są nadzieje.
Dobra. Są nadzieje.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dobry, o minione święta pytajmy. Pani spe, speca, spędzała pani jakoś święta?
Super. No jakoś tam spędzałam.
Dobrze. A ja pytam tak konkretnie, jak wyglądała, wyglądały wydatki na święta? Czy w porównaniu z przeszłymi latami, a choćby rok do roku?
Czy w tym roku było skromniej, czy huczniej?
Wie pan co, było tak samo, tak samo było. Święta, taka sama bida, święta to święta, także no i u mnie nigdy nie są jakieś tam roz, rozmachu dużego, jest, są tak normalnie, y, wystarczająco, po prostu nie brakuje nic.
Taka sama bida? Mhm. Mhm. Rozumiem. Chleb i woda na stole były. Dobrze.
Mania, zaczekaj.
Dobra. Chleb i woda na stole były.
Było, było.
Było, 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 było się czym podzielić.
Z głodu, głodu nie było.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Pytamy tak ludzi, ile wydali w tym roku na święta i jak to się ma do przeszłych świąt. Czy więcej, mniej, czy tak samo?
No ja po... No więcej wydałam.
Więcej pani wydała.
Więcej, więcej.
Ale co, na co, na co więcej poszło pieniędzy? Na prezenty czy na...
To znaczy prezenty to chyba zmniejszone były wydatki, może minimalna różnica.
Prezent to teraz widzę dopiero niesiony, nie?
Nie, nie, to, to, to nie, to nie.
Bo po świętach taniej można kupić.
Ale to akurat jest co innego.
Gwiazdkowy pre. Na wyprzedaży.
Natomiast y, nie, nie, nie wyprzedaż, nie.
No, nie.
<laughs> Natomiast y, jedzenie, żywność droższa. Więcej wydałam, tak.
Dro, droższa. Wie- Więcej pani wydała, bo, bo wie pani, Polacy przewidywali, że mniej wydadzą na żywność, ale to chyba dlatego, że będą mniej jeść w te święta.
Więcej wydałam. No chyba tak.
Mniej hucznie.
Chyba tak.
Nie będzie już prosiaka na stole.
No u mnie prosiaka nie było, no ale no,
A widzi pani, to biednie. No co u pani tam, co u pani było na stole?
no była gęś.
A, gęś to też nie chudo, no.
No też, no też, no.
Tłusta gęś, no, to nie chudo.
Nie, chudo nie.
O.
Ale no nie, świniaka nie było. <laughs> Jest pod tym względem skromniej, ale też i osób mniej. Bo zależy jak duża rodzina, prawda?
Mhm. A, właśnie. No to, to, no to mniejszy wydatek na święta, bo jak mniej osób, tak?
Ale zawsze tak samo.
Aha. Ale, wiesz, ale żarcie poszło w górę, więc i tak pieniądze, i tak pieniądze podobne.
I tak poszło, no tak, no, no wszystko, i no widzimy, że wszystko idzie w górę, no wiadomo, jest inflacja.
Mm. I wiemy, że jeszcze pójdzie.
No tak, no to jest przykre, ale nie, nie mam na to wpływu.
Tak. O, optymistycznie nie jest. Dobra, dziękuję pani bardzo.
Tak, dziękuję bardzo.
Możemy chwilkę? Bo, bo wie pani, pytanie jest takie, bo e, czy wydajem, wydaliśmy więcej, czy mniej, czy tak samo jak w ubiegłych świętach?
Możemy. Myślę, że tak samo.
Tak samo, a jakoś...
Myślę, że tak samo.
Mhm.
Święta jak święta. Nie musi być, <laughs> nie musi być wszystkiego w bród.
Trzeba odbębnić.
Można wydać.
Ale, czyli nie było brud.
Było.
Było. A, no, ale nie musiało.
Było. Nie musiało, ale było.
Ale było. Dobra.
Wydaje mi się, że wydatki były podobne.
Mhm, podobno jak w tamtym roku. A jakoś tak, że więcej albo mniej na prezenty, albo więcej żywność teraz kosztowała i trzeba było ograniczyć prezenty. A so, summa summarum?
Niczego nie ograniczaliśmy, ale nie, nie widziałam wielkiej różnicy.
Nie.
Wiadomo, że ceny są wyższe. Może kupuje się inne rzeczy, ale w sumie jest w bród wszystkiego.
Aha. A tak, tak, tak. A brała pani kredyt na święta? Bo niektórzy brali kredyt.
Nie, skąd?
Nie? Nie, nie.
Nie trzeba.
Nie. I odczuje, myśli pani, że jeszcze pani długo odczuje te święta, czy nie?
Nie, myślę, że nie.
Nie. Psyryf.
Spokojnie, luz.
Dobra, spokojnie, dziękuję bardzo. Gada pani z nami o świętach. Może pani z nami porozmawia o świętach minionych.
Dobra. Dzień dobry.
Jestem, dzień dobry, jesteśmy Ukraińcami.
Jak, kim jesteście?
Nie, ba- nie bardzo dobrze mówię po polsku.
Kim jesteście?
Ukraińcami.
A, a kto to są Ukraińcy?
Obcokrajowcy, Ukraina.
A, a skąd? Ukraina? Kra- Jaka kraina?
Ukraina. Poltawa, Ukraina.
Ukraina. A, taka kraina, dobra.
Ukraina.
Pytamy się, jak wyglądała w tym roku, e, jak wyglądały święta w sensie wydatków.
Wigilia? Względem wydatków. O, to już spore były.
W stosunku, porównując oczywiście
Wszystkich, nie, wszystkich yy, wydatków nie robiłem, bo część brat robił, część... Yy, moje wydatki to było około 500 zł.
500 zł, ale to już łącznie żarcie, prezenty, tylko samo na jedzenie.
No tylko na jedzenie, tylko na jedzenie. Prezenty dodatkowe, bo tablet był 890, że tam jeszcze no, na inne prezenty, no, no tylko na jedzenie, no, ale, a resztę więcej już nie, już nie z mojej strony.
A, no to widzi pan, to nie chudo. To nie chudo. No i jakieś tam dekoracje i tak dalej, to też nie jest za darmo.
Tak, no to już dekoracje to już, już z innej strony. Choinka ubrana, no wiadomo, to już.
Czyli, czyli pan w takiej normie się mieści, ale, ale co, było inaczej niż w przeszłym roku?
Tak. Podobnie, no może trochę niewiele ceny trochę wyższe w sklepach.
No tak.
No wiadomo, pieczywo, wędliny trochę podlo- podrożało, ryba, karp, no masło, masło to, to już w ogóle, to już o tym będę wspominał.
Mm. Masło, masło. Było masło na stole? Czy może było po, a, albo na przykład pod choinką jako prezent.
Nie, na drugi dzień świąt było. Na zapas kupiłem, no.
Prezent. O Jezu, masło dostałem!
Mam 20 parę kostek jeszcze na zapas i na promocjach kupowałem, także jeszcze leżą.
Dziecko otwiera. Tak. No.
Masło oczywiście podrożało mocno, tylko kupowałem zawsze na promocjach, jak było po 3-4 kostki, wtedy się kupuje, bo tak normalnie około 9-10 zł już kosztuje, tak średnio patrzę.
O. A wie pan, ludzie, czytałem, że ludzie już w Black Friday te kupowali prezenty właśnie, że wtedy, żeby taniej.
A, żeby, żeby...
Pan też tak kupował dużo wcześniej prezent?
Nie, ja to już w ostatnim momencie, no.
Nie, w ostatnim momencie.
Ale to cena podobna w internecie.
Patrzy pan, tablet biorę, wychodzę, tak?
Tak, c- cena podobna była.
Ja też tak lubię robić zakupy, żeby za długo nie szukać.
No, no tak.
Ja pana rozumiem. Dobra, dziękuję bardzo.
No dziękuję bardzo.
Jak u pana w domu było w święta w sensie wydatków? Czy, czy mniej, czy więcej niż w ubiegłych latach? Czy trzeba było coś ograniczyć, czy można było popuścić pasa?
Pan, wie pan, ja jestem z emigracji, to trochę powiedzmy, ja mam przelicznik jeszcze jak przyjeżdżam do Polski jest zawsze trochę taniej niż po prostu.
A, to dla pana tu jest nadal jeszcze Eldorado.
Znaczy, je, znaczy no nie Eldorado, ale, ale wciąż to Niemcy, także jest drożej.
A gdzie pan bywał? W Niemczech. No tam jest drożej na pewno, co nie.
No już nie jest to przez 3 czy przez 4, ale to jest wciąż powiedzmy coś takiego, że ja n- nie idę do sklepu i nie boję się, że mi nie starczy, czy, czy, czy coś takiego, albo że się przerażę stanem konta w styczniu, czy, czy, czy coś takiego.
Tak, tak, ale nadal. Mhm. Ja rozumiem, rozumiem. Mhm, mhm, mhm.
No nie, no tak, nie no tak, takie.
Ale podejrzewam, że jak pan jeszcze przyjechał z Niemiec tu na święta, to pan tych świąt nie wyprawiał, tylko przyjechał pan do rodzinki na święta. Bo to tak bywa, nie?
Tak, ale to też nie jest tak, że powiedzmy, no już, już, już te, już te lata, to no, no te lata, że po prostu się z- z- jakoś dokładam też finansowo, także no nie, no to tak za- zauważyłem, że powiedzmy no na niektórych tam rzeczach typu jakichś takich drobnych napojach i tak dalej, że bardziej, że trzeba strasznie uważać e, po prostu co brać, bo po prostu rozrzut na przykład pod między ceną jakiejś zwykłej wody, e, że rozrzut jest po prostu olbrzymi, że
No ale no, z prezentami pod pachą, ja rozumiem. No tak, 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 ja rozumiem. Że ceny na napoje takie duże. Mhm. A co pan dostał na, na gwiazdkę? Kostkę masła?
Bo wie pan, tu masło jest bardzo drogie. To taki dobry prezent, masło.
Wie, wie pan, wie, wie, wie pan, wie pan, w, niem, w niemieckim sklepie mam aplikację i po prostu w dzień promocji się obłowiłem e, masło na promocji.
Albo pan by buter przywiózł z Niemiec, buter. O właśnie, to po ile pan buter kupił, żeby przywieźć do Polski, rodzinie?
No 2 euro, czyli ile to będzie tak?
Dwa euro.
No 8,50 jakieś tak liczby, 8,50 ten.
E, No to, no to tu już tak po, po, między 9 a 10 tu nawet kosztuje.
Tak, no bo nie, no ba, bo bazowa cena 4, także to, to, to wie pan, to, to tak różnie.
To się ucieszyli. A widzi pan, a widzi pan. Co tam jeszcze z tych Niemiec pan przywiózł?
E, Z Niemiec, no, no czekolady, bo to wciąż, wciąż po prostu jest ten, ten linty i, i tak dalej i ten, tak, no i no i jeszcze spe, no w zasadzie jeden z nielicznych specjałów, którzy Niemcy robią lepiej niż w Polsce, ten, e, pierniczki z Norymbergi.
W prezencie. Czekoladę. Czekolad. A, no tak, dobrą czekoladę. A cóż to jest? Piwo. A, pierniczki z Norymbergi.
Pierniczki z Norymbergi.
No bo my robimy bardzo kiepskie pierniczki z Norymbergi.
Tak, tak. A to są,
Bo, bo my nie mamy Norymbergi.
a to są właśnie takie oryginały.
Lepsze niż nasze Katarzynki i tam pieruńs- toruńskie pierniki jadł pan?
E, jadłem.
I co, tamte lepsze, te norymberskie?
No powiem tak, że o ile mówię jakimś koneserem e, pierniczków nie jestem, to wydaje mi się, że to norymberskie jednak e, najlepsze.
A to wie pan, ja myślałem, że ta Norymberga tylko z Trybunału była znana, a tu jeszcze pierniczki.
Nie, nie, to pier, pierniczki norymberskie to mówię, to jest, no to jest jakiś taki, no jeden z takich nielicznych punktów, gdzie w kulinariach Niemcy są trochę wyżej niż Polska.
Pierniczki bardziej. Aha. To widać było, jak tam na tym procesie ten Göring zajadał tam i tak dalej w Norymberdze pierniczkami tą karmi.
A, a ten nie, ten, ten to wie pan, miał w pępku fiolkę z cyjankiem, to tam no, tak, to, to.
A słuchaj, pyk i nie ma go. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Dzięki.
Dzień dobry, my rozmawiamy dzisiaj o świętach, pytamy się ile Polacy wydali na te święta, czy, czy to porównywalnie z ubiegłym rokiem, czy mniej, czy więcej, czy jakiś wypas był w tym roku, czy wręcz przeciwnie, pasek trzeba było zacisnąć. Obżarł się pan?
Nie. Proszę?
Obżarł się pan?
E, Nie.
A widzi pan, no to zaoszczędził pan na wizytę, wizycie na pogotowiu.
Mam. E, Nie, nie, w sensie, nie w sensie, żebym nie chciał wydać na jedzenie, tylko że po prostu e, mam ku- kulturę swoją.
Nie było.
E, po prostu taką kulturę bycia, e, że e, znaczy umiarkowanie w sensie takim, żeby mi to wystarczyło.
Co ma pan? Że pan nie je. Mało pan je. A ile pan wydał na święta?
No, dla rodziny to wydałem dosyć sporo.
Sporo. A na wódkę dużo?
E, umiarkowanie w sensie takim, no, na alkohol może tam.
Umiarkowanie. Bo woda jeszcze taka droga nie jest, bo wszystko drożej, a ta woda jeszcze tak...
E, nie, tam wie pan co, e, w ogóle świat się zmienia e, w sensie cen, bo na pewno tak jest. E, Ja dosyć dobrze zarabiam, tak na co dzień.
Mhm. Tak.
E, Poświęciłem na święta, na święta 5 tysięcy, żeby kogoś zadowolić.
Pięć tysięcy złotych. To ile, na ile i osób? Ale to, to razem z prezentami, rozumiem.
No łącznie z prezentami jesteśmy.
To, to, to bardzo drogie prezenty pan kupił. Co pan na przykład kupił? Pan się pochwali. Co pan kupił?
E, No,
Ma pan żonę?
no mam żonę, z którą nie żyję.
Z którą nie żyje. To pan jej nie, nic nie kupił.
No ale mam dwie córy.
Czy kupił pan? Nie?
Ale mam dwie córy, które bardzo kocham.
A, to córy po dwa i pół dostały.
Proszę? No tak, no dokładnie.
Po dwa i pół. O rany, to rekordzista jest pan.
No. Dlaczego?
Dwa i pół tysiąca? Pięć tysięcy to jest, no dla, dla wielu to jest miesięczna wypłata, no.
To nie są wielkie pieniądze dzisiaj.
Dosyć dobrze zarabiam, powiem szczerze, nie?
Pan daje radę.
E, w sensie takim córce bym na pewno nie pożałował niczego.
Mhm.
Chciałem, żeby była zadowolona.
Ale żonie pan żałuje. Tylko dlatego, że z panem nie mieszka. To jest powód, żeby już jej nie kupić prezentu?
E, nie, ja ją bardzo lubię.
Pan ją lubi, no to pan jej...
Ale po prostu żyjemy obok siebie.
Obok siebie, no.
No.
No dobra, no ale prezent można kupić.
Nie śpimy, nie śpimy w jednym łóżku, nie śpimy w jednym mieszkaniu, no i tyle. No.
No to pocztą wysłać można było.
Oczywiście, nie, oczywiście ona też otrzymała prezent.
A, widzi pan. Pozew rozwodowy.
Otrzymała. Proszę?
Pozew rozwodowy w prezencie.
Nie, no nie tak koniecznie akurat, tak.
Nie? Niekoniecznie.
Po prostu no,
Dobra, to ja panu życzę pogodzenia się z żonką na nowy rok.
dziękuję serdecznie.
Dobra, i dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Według mojej sądy z tymi wydatkami jakiegoś dramatu nie było. Ludzie jakoś mówią, że mniej więcej tak samo jak w poprzednich latach. A nawet człowiek, który z wyglądu i zapachu, bo poczułem alkohol, dlatego zapytałem o alkohol, e, stwierdzi, że wydał 5 tysięcy na same prezenty, co jest chyba dużą sumą. A jak to u Państwa wyglądało? Ile w tym roku zaoszczędziliście na świętach albo ile się zadłużyliście?